Drugi mecz także w tym samym momencie już zaczął się Stal Stalowa Wola kontra GKS Tychy, natomiast my Państwu spoilerować tego nie będziemy, bo wiemy, że są tacy, którzy chcą sobie później to wszystko z odtworzenia zobaczyć. Dośrodkowanie Hoxhallari, ale nie była to najcelniejsza piłka w karierze tego zawodnika i Pogoni odzyskuje posiadanie, choć faulowany jest piłkarz Polonii i kolejne dośrodkowanie tym razem z rzutu rożnego, za pierwszym razem bez większych sukcesów, ale jest jeszcze próba numer 2, troszeczkę zamieszania, czy piłka wpadnie do bramki?
Dojść do piłki.
Tak jest! 7. minuta i to Polonia u siebie obejmuje prowadzenie, to Pogoń wysyłała groźniejsze sygnały, ale jeśli jesteś faworytem, to musisz potrafić odpowiedzieć właśnie w taki sposób i musisz potrafić poradzić sobie nawet w największym chaosie.
Na pewno Zjawiński jest tym zawodnikiem, który w ostateczności skierował piłkę do bramki, ale ja mam tutaj duże zastrzeżenia co do młodego bramkarza Pogoni Siedlce, do Mateusza Pruchniewskiego, bo on, było widać ten fioletowy jego bluzę, która gdzieś fruwała w okolicach pola bramkowego. Zobaczmy to jeszcze raz. Dośrodkowanie. Tutaj Marcin Flis zbija piłkę, Hoxhallari jeszcze raz ją wrzuca lewo. Zobacz. I tu taka piłka, gdzie nie było zderzenia.
Pik. Zostawiona ta piłka, teraz wrzucenie w głąb pola karnego, szansa, mocny strzał i Kuchta miał w końcu okazję, żeby się wykazać, a Maciej Famulak piekielnie blisko. A siłowo na, mam wrażenie, idealnym poziomie ten strzał.
Wiesz, on opaskę też nosi na ramieniu, no to nie tylko piłkarz, ale też i kapitan i taki no człowiek stamtąd, z Siedlec, który na pewno serduszko zostawia.
Rozpędza się Ilkay Durmuş, Durmuş sam na sam, Durmuş, piłka wpada do bramki, no ale właśnie.
Ale zobacz, jest spalony, ale to, wiesz, ja wiem, że przepis, ale jaki to jest sens tego, żeby Durmuş robił sprint 25-30 metrów, oddawał strzał, w ekstazę wprowadził kibiców po to, żeby sędzia, asystent podniósł chorągiewkę do góry. Dlaczego nie można od razu podnieść chorągiewki do góry, żeby zdała linię, ale myślę, że już gramy dalej.
Mamy potwierdzenie zmiany i to Titas Milasius.
Tak. Titas Milasius. Tak.
Tak, no praca trwa jeszcze, żeby znaleźć tę odpowiednią ramkę, bo to jest w ogóle kluczowa kwestia.
Bramka, tak.
Tak jest. I mamy potwierdzenie, a więc 2-0, choć z naszej strony z trochę mniejszą radością, po stronie kibiców oczywiście.
Na barze wyliczyli wszystko dokładnie i
Tak. Trwało to dosyć długo, więc...
takie no, skuteczne decyzje podjęli.
Tak, na razie wszystko idealnie po stronie sędziowskiej, bez żadnych większych kontrowersji. 42 minuta, Polonia Warszawa prowadzi z Pogonią Siedlce 2-0. I Polonia wygląda jak zespół, któremu tak naprawdę no, wydaje się, że nie zagrozi nic. Tak myślę, że możemy streścić pierwszą połowę.
Ale wiesz co, nie mamy jeszcze tutaj, ja widzę, że jest jedna zmiana, że Krzysztof ma być oprócz napastnika takim drugim, trzecim ofensywnym piłkarzem swojego zespołu, no bo to wtedy przenosi ciężar gry na połowę Polonii Warszawa.
To jest faul, zagotuje się troszeczkę i będzie żółta kartka.
Kołodziej.
Predenkiewicz. Predenkiewicz, on pokazał, że dryblować potrafi naprawdę nieźle w pierwszej części z tego spotkania, ale tutaj ciekawie zagrana ta piłka, a mimo że faulowany piłkarz.
Faul taktyczny Hodżalariego nie uszedł uwadze arbitrowi i myślę tutaj z punktu widzenia drużyny, no Hodżalari wpisuje się w tą zasadę faulowania na połowie przeciwnika w momencie, kiedy tracimy piłkę i słusznie.
Aha. Jeden gol Szyprytowskiego, czy będzie miał asystę? I tak jest, a więc łapie kontakt Pogoń Siedlce, a my do samego końca mamy jeszcze 10 minut i troszkę do tego.
No i numer popisowy <laughs> Pogoni Siedlce, że stały fragment wykorzystany.
<laughs>
Było wszystko, zobacz, nasz kamerzysta pokazuje Milasiusa, który to być może właśnie on przedłużył to dobre dośrodkowanie Szuprytowskiego i zdobył taką no, kontaktową bramkę, czyli to no, taki horror z meczu z Kotwicą Kołobrzeg. <laughs> Nie wywołuje wilka z lasu. Nic nie mówi, żółta kartka dla Daniego Wegi od arbitra. Że wprowadzenie zawodnika w czasie doliczonym to jest plus 30 sekund do tego czasu i co mamy właśnie na załączonym obrazku.
No i skończyło się. Duża ulga na pewno dla Polonii Warszawa, która pokonuje w środowym meczu Pogoń Siedlce.